Patrycja z Rolnik Szuka Żony przeszła spektakularną metamorfozę, która zachwyciła jej fanów. Znaczna utrata wagi i nowa fryzura to tylko początek zmian, jakie zaszły w jej życiu. Jej nowy wygląd wzbudził zainteresowanie mediów i obserwujących. Odkryj, jak wygląda teraz. Patrycja, znana widzom z popularnego programu Rolnik Szuka Żony, niedawno zaskoczyła wszystkich swoją nową odsłoną. Dokonała imponującej przemiany, która nie ograniczyła się jedynie do utraty kilogramów, choć to już samo w sobie jest sporym osiągnięciem. Zdecydowała się także na zmianę fryzury, co podkreśla jej nowy wizerunek. W swoich mediach społecznościowych Patrycja z dumą przyznała się do tej zmiany, pisząc, że podjęła ważną decyzję, by zająć się swoim wyglądem i zdrowiem. Program Rolnik Szuka Żony, który zainicjowano w dwa tysiące czternastym roku na antenie T V P, stał się swoistym fenomenem w polskiej telewizji. Jego formuła pokazuje, że prawdziwe uczucia są bliżej, niż można by podejrzewać. Marta Manowska, prowadząca od samego początku, nie kryje radości, że dzięki niej wiele osób trafiło na swojej życiowej drodze na prawdziwą miłość. Nie były to jedynie przelotne zauroczenia, ale często związki prowadzące do małżeństwa, co Manowska osobiście świętowała, uczestnicząc w licznych ślubach par poznanych na planie programu. Udział w takim przedsięwzięciu jak Rolnik Szuka Żony dla niektórych jest nie tylko sposobem na odnalezienie drugiej połówki, ale także na poznanie swego prawdziwego ja. W przypadku Patrycji rezultat popularności programu wykracza poza kwestie uczuciowe, przyczyniając się do jej coraz większej obecności w internecie. Prężnie rozwijający się profil w mediach społecznościowych pozwala jej na dzielenie się swoją metamorfozą z rosnącą liczbą obserwujących, która obecnie liczy kilkanaście tysięcy osób. Jej nowy wizerunek i sposób bycia przyciągają uwagę, szczególnie że Patrycja dość dobrze zna realia programów telewizyjnych. Zanim zgłosiła się do jedenastej edycji Rolnik Szuka Żony, jako kandydatka Sebastiana, miała już za sobą udział w innym show Miłość od kuchni, które emitowano na kanałach T V N Style. Tam, będąc trzydziestosiedmioletnią uczestniczką, zdobyła pierwsze doświadczenia w telewizyjnych relacjach randkowych. Program z definicji nie jest zwykłym telewizyjnym hitem, ale poszerza horyzonty uczestników, oferując im coś znacznie więcej niż tylko przeżycie przed kamerą. Dzięki temu uczestnictwo w poczytnym show staje się trampoliną nie tylko do odnalezienia miłości, ale także do poszukiwania własnej drogi w świecie social media. Patrycja jest doskonałym przykładem tego, jak program ten może otworzyć wiele drzwi, nie tylko sercowych, ale także zawodowych. Podczas sesji pytań i odpowiedzi, która miała miejsce niedawno, jedna z uczestniczek ujawniła, że przeszła znaczącą przemianę, która nie ograniczała się tylko do fizycznych aspektów jej życia.
Opisała, jak w trakcie trwania własnego sezonu telewizyjnego schudła około trzynastu kilogramów. Jest to rezultat, który niewątpliwie wymaga dużej samodyscypliny i determinacji. Niestety po jakimś czasie niektóre kilogramy wróciły, co jest częstym zjawiskiem przy tak drastycznych zmianach w wadze i stylu życia, ale z pełnym przekonaniem zaznaczyła, że już rozpoczęła ponownie pracę nad swoją formą i zdrowiem, starając się odzyskać zdobytą wcześniej sylwetkę. Metamorfoza tej uczestniczki była jednak znacznie głębsza niż tylko walka z kilogramami. Kobieta, znana widzom z programu jako jedna z kandydatek Sebastiana, zdecydowała się na zmiany w swoim stylu, które dodają jej pewności siebie. Zrezygnowała z monotonnych, prostych włosów, wybierając nową fryzurę, która składa się z delikatnych, subtelnych fal, podkreślonych chłodnym, choć stylowym odcieniem blondu. Taka decyzja świadczy o jej gotowości do eksperymentowania z wyglądem i podkreślenia swojego nowego, odświeżonego wizerunku.
Rolnik i Miłość. Daj suba i łapkę w górę.